Cześć, pytanie klientki. Czy lukier królewski w woreczku wyjęty z lodówki możemy używać od razu, czy trzeba go jakoś przygotować? Musisz pamiętać, że lukier królewski, którym już wcześniej pracowałaś i zostawiłaś go na dłużej, ulega procesowi separacji. To jest naturalny proces. Jeżeli Twój lukier był w lodówce dzień, dwa, trzy lub więcej, przede wszystkim musisz zostawić go najpierw, żeby się ogrzał, czyli żeby doszedł do temperatury pokojowej. Potem wylewamy ten lukier do miseczki, mieszamy go dokładnie, sprawdzamy, czy ma gęstość, której akurat potrzebujemy i oczywiście jak trzeba, to zagęszczamy bądź rozrzedzamy. Napełniamy woreczek i wtedy dopiero możesz tym lukrem pracować. Bardzo często nie chce się tego robić. Nie chce się nam wylewać lukru z worka, ponownie go mieszać. Wystarczy, że zrobimy tak i wydaje nam się, że to zadziała. Niestety to jest błędny